Woda, życie Afryki. Żaden środek nie przyczyni się bardziej do zmniejszenia liczby chorób i ocalenia istnień ludzkich w krajach afrykańskich niż ułatwienie ogólnego dostępu do wody pitnej. Słowa Kofi Annana. Dostęp do wody i jej jakość mają duży wpływ na jakość życia ludzkiego. Wzrasta liczba zgonów spowodowanych chorobami, jakie niesie skażona woda. Także trudne do przewidzenia, choć częste susze przyczyniają się do głodowej śmierci wielu Afrykańczyków. Kobiety w Afryce spędzają średnio pół dnia na transport wody do swoich domostw. Misjonarze franciszkańscy od samego początku swojej obecności w Kenii mocno zaangażowali się w różne projekty wodne, budując wodociągi, wiercąc studnie. Niektóre studnie są zaopatrzone w pompy napędzane siłą wiatru. Niedawno misjonarze w Ruiri wywiercili nową studnię. Kilkudziesięciometrowa studnia, która niegdyś wystarczała nie tylko im, ale i ludziom z okolicy, prawie zupełnie wyschła. Korzystano więc z wody sporadycznie dopływającej rurami z okolicznych gór. Niestety, to właśnie ta woda była powodem tyfusu. Oto cytat z listu, który nadszedł do sekretariatu misyjnego od ojca Kazimierza Szulca, przełożonego misji. W naszej studni woda jest na 10 minut pompowana co drugi dzień. Boimy się włączyć pompę z obawy, że spali się, pracując na sucho. Raz w tygodniu dochodzi woda z gór Nyambene, dokładnie brązowa od brudu i ze strasznym tyfusem. W naszym rejonie panuje epidemia tyfusu ostrego i wielu z tego powodu umiera. W górach Nyambene okoliczne szpitale zrobiły wysypiska śmieci. Tu i ówdzie leżą części ludzkiego ciała. Woda stamtąd spływa do ujęcia i dalej, choć nieczęsto płynie do wioski. Środki do uzdatniania wody do picia są niedostępne ze względów politycznych. Studnia jest konieczna, jeżeli mamy dalej utrzymać misję w Ruiri. Nie wiem, co mam robić. Przy pomocy współpracowników misyjnych udało się wywiercić na terenie misji nową studnię. Koszt tej inwestycji wyniósł 27 tysięcy amerykańskich dolarów. Na głębokości 210 metrów wytrysnęła zdrowa woda. Jest jej bardzo dużo Korzystają z niej nie tylko misjonarze i misjonarki, ale i okoliczna ludność. Oprócz tego, że wody na świecie jest coraz mniej, należy zauważyć, iż jest ona niesprawiedliwie i źle dzielona. W spłuczce toaletowej stosowanej w krajach rozwiniętych znajduje się tyle wody, ile zużywa w ciągu dnia mieszkaniec Afryki do prania, mycia się, gotowania i picia.